Cześć, nazywam się Karolina Lewandowska i jestem coachem ICF akredytowanym na poziomie PCC. Pracuję zarówno indywidualnie, jak i zespołowo i z grupami. Jestem także Agile Coachem i Scrum Masterem. Pracuję z międzynarodowymi zespołami, głównie z zespołami rozproszonymi. I w ostatnim czasie miałam przyjemność brać udział w szkole Action Learning u Tomka Janiaka. Uważam, że jest to bardzo praktyczne i bardzo przydatne szkolenie. Tomek bardzo szczerze dzieli się wiedzą i szerokim doświadczeniem. Doceniam to, że grupa na szkoleniu jest mała, jest to grupa kameralna. Dzięki temu mieliśmy okazję porozmawiać na różne tematy, podzielić się swoimi doświadczeniami, ale też zadać pytania Tomkowi. Jeżeli miałabym polecić to szkolenie, to uważam, że powinni z niego skorzystać przede wszystkim coachowie grupowi, Scrum Masterzy, Agile Coachowie, ale też menadżerowie i liderzy oraz wszystkie osoby pracujące z zespołami nad rozwiązywaniem złożonych problemów.